Pięknego poranka zbieramy cały zespół nasz. Jedziemy prosto do Ostrowa, by miło spędzić tutaj czas. Jest tutaj piękny jubileusz, dwudziesty roczek już minął, jak powstał zespół w Ostrowie i pięknie się on rozwinął. Swe lecie obchodzi, już tyle śpiewają, a oni wciąż młodzi. Już tyle śpiewają, a oni wciąż młodzi. Bo zespół z Ostrowa w okolicy słynie, niech długo śpiewają, życie w szczęściu.
Życzymy, życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Niech radość i pokój w sercach waszych gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości.